I am the banker, Dave Golden Post Box, and the festival of R and B.
Proszę Państwa, będziemy za chwilę świadkami wspaniałego, mamy nadzieję, widowiska, a ten pruszący śnieg nadaje temu meczowi dodatkowej magii. Kłaniamy się Państwu w pas, Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Drużyna Śląska Wrocław zmierzy się z Rakowem Częstochowa.
Ciekaw jestem, Tomku, co nam dziś zaprezentują te ekipy. Oczywiście swoje typy mam, ale przede wszystkim mam nadzieję, że zobaczymy sporo dobrej gry.
Gwizdek i zaczęło się. Dobra decyzja, udane przejście, ale jednak atak rozbija się o kolejne zasieki obronne. Popatrzmy, jak dzisiaj prezentuje się jedenastka Śląska Wrocław. Holuje piłkę, widać, że czuje się z nią pewnie. Ależ obrona teraz!
Wydawało się, że to musi wpaść.
Teraz z rogu na jedenasty metr. Nic z tego, spokojnie broni bramkarz. Drużyna gospodarzy broni najlepiej w lidze. Defensywa spisuje się wspaniale. Rzadko popełnia błędy i statystyki to potwierdzają.
Mają najskuteczniejszą, najlepiej zgraną obronę w całej lidze, więc rywale muszą pracować podwójnie ciężko, żeby trafić do siatki. Granie przeciwko takiej defensywie to koszmar napastnika.
Z narożnika boiska wznowi Śląsk Wrocław. Daleka piłka z rogu. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Dośrodkowuje w pole karne, ma komu zagrać. Bramka! Świetny początek! Teraz trzeba pójść za ciosem.
Obejrzyjmy to raz jeszcze. Znakomita centra. Tak się powinno uderzać głową. Tutaj najważniejszy był timing i precyzja strzału.
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Fran Tudor. Pokonuje kolejne metry. Świetnie radzi sobie z piłką. Ale piłka wciąż jest w grze. Piłka w posiadaniu Śląska. Coraz bliżej bramki. Piłka wciąż w grze po tej interwencji. Co można o tym powiedzieć? Nieudana akcja. I tyle.
Tu mogło być po meczu, ale ta parada wprost niebywała, co oznacza, że nadal potrzebują tylko jednego gola, żeby wyrównać.
Ale to rywali nie zraziło. Znów trzeba się bronić. Niedokładnie piłkarze Rakowa. Strata. Wrzuca piłkę w pole karne. Wybija piłkę z dala od bramki. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Dobre przerwanie akcji rywala. Udało się odzyskać piłkę po walce. Olsen. Nie utrzymał piłki Śląsk. Co zrobi teraz Cebula? A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. O, naprawdę, dobra obrona. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. O, taką interwencję to ja rozumiem, skutecznie i czysto. Oddalił zagrożenie, ale tylko na chwilę. Będzie rzut rożny.
A jednak blokuje to. Wspaniale. Pudło teraz. Mógł zrobić z piłką, co chciał.
I postanowił to wykorzystać w najgorszy możliwy sposób, to znaczy nie wykorzystać.
I to jest strata Śląska. Jeden z piłkarzy Rakowa faulowany. Utrzymali się jednak przy piłce. Sędzia nakazuje grać dalej. Widać, że gra na swoim stadionie potrafi bardzo pomóc drużynie. Prowadzą w tej pierwszej połowie, a doping publiczności dodaje im najwidoczniej skrzydeł.
To zaledwie jeden do zera, więc spokojnie można powiedzieć, że wynik jest na styku. Na razie udało im się osiągnąć minimalną przewagę i zachować czyste konto, ale dowiezienie tego rezultatu może kosztować tę drużynę sporo wysiłku.
Mamy rzut rożny dla Rakowa Częstochowa. To dogodna okazja, by powalczyć o wyrównanie. Głęboko w pole karne zagrywa. Prawie, prawie. Dobry strzał głową po tym dośrodkowaniu z rzutu rożnego. Sędzia kończy pierwszą połowę, w której lepszy był Śląsk Wrocław.
Do tej pory wszystko układa się po ich myśli. Prowadzą, a na dodatek, do czego zdążyliśmy już przywyknąć, ich obrona jest nie do przebicia. To najlepsza defensywa w lidze. Nie zdziwi mnie zatem, jeśli skończą mecz z czystym kontem.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami czterdzieści pięć minut emocji.
Petr Schwarz. Traci teraz piłkę Śląsk. Jean Carlos. Spokojnie sobie klepią, szukają szansy na odrobienie straty. Szansa na remis! Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Wywalczyli rzut rożny. I teraz jedna z drużyn decyduje się na zmianę. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Dobrze wybija, zmarnowany rzut rożny. Pewna interwencja, brawo. I próba strzału. Oj, ależ teraz niewiele zabrakło.
Ładnie uderzył technicznie, kilkadziesiąt centymetrów i mielibyśmy gola.
Nie utrzymał piłki Śląsk. Uwaga, nie łapie, nadal groźnie. Wybicie. Obrońca pokazał, że zna swój fach. Zmiana w zespole Rakowa. Przemieszcza się bliżej środka. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta. Mają teraz szansę na kontratak. Jest próba strzału. Nie ma gola, poprzeczka, mało brakowało, ale grają dalej. Czy to będzie dobry strzał? Tak, trzeba się było trochę wysilić przy tym strzale. Czyli będzie zmiana u Wrocławia.
Daleka piłka z rogu. Pewna interwencja. Już po zagrożeniu. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Piłka wybita. Skuteczna interwencja obrońcy.
Folgen Sie uns und werden Sie zum Fan. Besuchen Sie jetzt die Social Media Seiten und freuen Sie sich auf spannende Inhalte und Angebote. Vielen Dank.
I Raków bez piłki. Zawodnik Rakowa faulowany, ale sędzia nie przerywa gry. Arsenić. Tracą piłkę częstochowianie. Znowu są przy piłce dzięki inteligentnej grze w obronie. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. I tak pokonał bramkarza! Ależ ważne trafienie. Prowadzą już różnicą dwóch goli.
To było dobre wykończenie. Szybki, pewny strzał z bliska. Niby ciężko nie trafić z takiej odległości, ale nie każdy by sobie poradził.
dwa do zera. Gramy dalej. Jeszcze tylko dziesięć minut do końcowego gwizdka. Uwaga, jest faul, proszę Państwa. Będzie stały fragment gry w newralgicznym miejscu. I będzie zmiana w zespole Rakowa Częstochowa.
Bardzo daleko od bramki.
Chyba za dużo obiecywaliśmy sobie po tym rzucie wolnym.
Piłkarze pograją jeszcze zaledwie pięć minut. Jak rozprowadzi ten atak? Koledzy sygnalizują swe pozycje. Czy da kibicom nadzieję? Ładna parada, strzał wcale nie należał do najłatwiejszych. Spokojna interwencja. Trzeba było tu pokazać dobre bramkarskie rzemiosło. Dośrodkowuje z rogu, dość głęboko. Nie do wiary! Wybronił to! To było wzorowe uderzenie głową, mocne, mierzone, ale jakimś cudem bramkarz był jednak górą. No, pozostaje mu pogratulować. Dobra intuicja, jest przejęcie. Dokładne dośrodkowanie, może być groźnie. Poprzeczka, ale co będzie dalej? Tak, wyglądało to całkiem, całkiem, ale nic z tego. Łukasz Zwoliński. Doskonała piłka, za obronę. Proszę bardzo, udana interwencja, broni to. Koniec! Górą drużyna gospodarzy. Mogą zejść z boiska z podniesionym czołem.
Świetna dyspozycja w dzisiejszym spotkaniu przełożyła się na dwubramkowe zwycięstwo. Myślę, że sztab szkoleniowy będzie zadowolony.